Wyjątkowe, ponieważ łączy elementy coachingu, neurodydaktyki, lekcje są skrojone na miarę, uczy zarówno dzieci, jak i dorosłych. Klaudia wierzy, że nie tylko najlepsza nauka to nauka skrojona na miarę, ale że każde spotkanie wygląda inaczej i jest dopasowane, to jest ważne, do konkretnej osoby. Klaudia współpracuje z grupą lektorów, którzy tak jak ona uczą z pasją. Dzięki niej mogą wspierać zarówno uczniów najmłodszych, tych, którzy są w podstawówce, liceum, jak i dorosłych. Dziękuję bardzo, Klaudia, że zgodziłaś się przyjąć moje zaproszenie.
To ja dziękuję bardzo za zaproszenie, także miło mi, że mogę być Twoim gościem dzisiaj.
Więc zaczniemy od razu od pierwszego pytania. Powiedz proszę, co wyróżnia Twoją markę, a wiemy, że jest wyjątkowa na rynku edukacyjnym.
Staram się, aby taka była. Nie ukrywam, że nie jest łatwo, ale na pewno rzeczą, której nie znajdziemy we wszystkich szkołach językowych, to to, że staramy się przede wszystkim kłaść nacisk na praktykę języka. Bo tak naprawdę wiele osób, które gdzieś tutaj mamy, mówię szczególnie o dorosłych, gdzieś ma poczucie takiego braku możliwości komunikacji. No, na swojej drodze spotykam wiele osób, które gdzieś mają nieprzyjemne doświadczenia jeszcze ze szkoły. I naprawdę kładzie to takie piętno na nich, że gdzieś boją się tego języka, boją się mówić. Zazwyczaj doświadczenia wcześniejsze, które mają, to praca z podręcznikiem, wypełnianie luk, no ten podręcznik, ten nasz szkolny system nauczania, który mamy. I później widzimy braki w tej komunikacji, że tak naprawdę uczniowie mają ogromny zasób słownictwa, a nie potrafią go w żaden sposób wykorzystać. Więc ten nacisk na praktykę u mnie jest bardzo duży. No i tak jak wspomniałaś, elementy coachingu. Nie są to stuprocentowe sesje coachingowe, więc staramy się wypośrodkować praktyka z elementami coachingu. Także myślę, że to jest rzecz, która przede wszystkim nas wyróżnia. No i co mogę jeszcze powiedzieć? Każdy uczeń jest inny. Też wiesz, prawda, bo pracujesz z wieloma osobami i też lata doświadczenia, więc nigdy nie jesteśmy w stanie stworzyć jednego ogólnego wzorca, według którego jesteśmy nauczyć każdego wszystkiego. I tutaj czy dzieci, czy dorośli, no każdy ma inne swoje tempo nauki. Każdy ma mocniejsze strony, słabsze strony. Są rzeczy, które możemy pomóc takiemu klientowi czy uczniowi troszeczkę poprawić, tak, wzmocnić. Więc też ten nacisk na różne metody nauczania jest ważny. Dla dzieciaków no to zazwyczaj jakieś gry, ćwiczenia, forma zabawy, więc kreatywne zadania. Tak jak mówiłam już, no nie jestem fanem uzupełniania luk w podręcznikach. Oczywiście dążymy do automatyzacji tego języka, ale na pewno w inny sposób. Także podsumowując, co mogę powiedzieć, na pewno różnimy się tym od tradycyjnych szkół językowych, tym, że nie chcemy naszego klienta czy ucznia zatrzymywać u nas jak najdłużej. No nie oszukujmy się, prawda, pieniądz też tutaj jest ważnym czynnikiem, ale zależy nam na tym, żeby tak przysłowiowo mówiąc w cudzysłowie, wypuścić go jak najszybciej w świat, żeby mógł od razu po kilku zajęciach iść i używać tego języka w praktyce. Więc brzydko mówiąc, chcemy się naszego klienta pozbyć jak najszybciej.
I powiedziałaś coś bardzo ważnego, że często uczniowie mają bardzo dużo zasób wiedzy, oni znają dużo słówek i te słówka nie są, on może inaczej to ujmę, nie są w stanie przełożyć tych słówek, czyli przejść od tej wiedzy biernej do wiedzy czynnej. Czy możesz powiedzieć, jak elementy coachingu, które ty skutecznie wykorzystujesz w swojej pracy, pomagają twoim uczniom w komunikacji? Właśnie, żeby nie być w tej szkole przez ileś lat, tylko żeby, że tak powiem, nabyć tych umiejętności i wyjść do świata.
Przede wszystkim nie pracuję z podręcznikiem. Może wiele osób się nie zgodzi ze mną, że to coś złego, bo nie ma tej struktury nauczania. Aczkolwiek już przez lata mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że nie praca z podręcznikiem działa. I tutaj naszą podstawą w ogóle, jeżeli zaczynam z kimkolwiek zajęcia, jest sesja diagnostyczna, na której no, czy to klient, czy uczeń, zazwyczaj coaching używamy do pracy z dorosłymi osobami, dlatego że uczniów jeszcze nie ma tej motywacji i czasem jest to przymus, prawda, ze strony rodziców, gdzie zapisują swoje dziecko na zajęcia. Więc taka sesja diagnostyczna jest bazą do naszych zajęć, bo to nie tylko chodzi o język, to też nastawienie do zajęć, tak jak mówiłam, motywacja, różne własne preferencje, więc to nasze pierwsze spotkanie służy właśnie omówieniu wszystkich takich drobnych szczegółów, które dla niektórych nauczycieli jakby nie mają znaczenia, a ja twierdzę, że naprawdę później w całym procesie uczenia odgrywają bardzo dużą rolę. Chociażby przykład z poprawianiem błędów. Część osób woli, kiedy robimy to od razu, przerwiemy i jeszcze raz układamy zdanie poprawnie. Część osób nie lubi tego, bo gubi myśl, wybija się, więc wolą, jeżeli robimy to po skończonej myśli. Więc naprawdę jest mnóstwo takich szczegółów, które odgrywają rolę, no ale tak naprawdę w tym coachingu ważny jest cel. Jako coach nie narzucamy nic naszym klientom. Na tym to polega, żeby oni byli w stanie sami określić swoje cele, a my wspólnie opracowujemy strategię, jak ten cel osiągnąć. Dlatego właśnie jest to w 100%. Wiem, że to brzmi jako taki oklepany banał.
Nie, wręcz przeciwnie.
Wiele osób reklamuje się, że prowadzi lekcje dopasowane do ucznia w 100%.
Ale wiesz co? Pozwól, że ci przerwę. Wydaje mi się, że to jest bardzo piękne, co mówisz, bo to jest też taka sportowa metafora. Tak jak trenujemy z trenerem, szykując się do maratonu albo chodząc na siłownię i mamy wspólny cel i celem tego trenera też nie jest trzymanie nas na wieki wieków amen, na przykład na jakimś tam poziomie, tak?
Mhm. Tak.
I opracowujemy ten cel, tak wy z uczniami też macie ten cel, który jest skrojony trochę jak taki garnitur na miarę.
Tak. Tak. Właśnie mogę o sobie powiedzieć, że jestem taką osobą, która wspiera ten proces cały nauczania, a niczego nie narzuca. Mogę tylko zawsze coś podpowiedzieć, pomóc, ale to tak naprawdę klient jest osobą decyzyjną, co w danym momencie mu potrzeba. I też widząc, że on osiąga ten cel, z którym przyszedł, motywacja rośnie. Chce więcej i ma tą motywację, żeby w dalszym ciągu się rozwijać i podążać, bo widzi rezultat. A czasem przy tej pracy z podręcznikiem, gdzie no, tak naprawdę jeżeli ktoś przychodzi na jedną godzinę w tygodniu zajęć i tak pomyślimy sobie o całym roku, to tych zajęć jest garstka.
Tak. Tak.
Wypadają nam różne święta, różne wydarzenia, wakacje, urlopy, więc czasem robi się tych godzin raptem 40 i ktoś sobie myśli, kurczę, no uczy się już rok cały, ale nie ma tego namacalnego efektu, że faktycznie coś osiągnęliśmy. Więc jeżeli ktoś ma swój cel świadomie wybrany, no to zdecydowanie szybciej może tego języka zacząć użyć w praktyce, w realnej sytuacji, która jest mu potrzebna. Więc każdy staje się bardziej świadomy, myślę, dzięki temu. Sam potrafi wysunąć wnioski, widzi swój progres, porównuje się swoją wiedzę z sytuacjami z przeszłości. Różne przykłady. O kurczę, gdzieś na wakacjach w tamtym roku nie potrafiłem zrozumieć, co ktoś do mnie mówi. A teraz widzi tą różnicę, więc Tak naprawdę sukces osoby uczącej się, tego klienta, jest też moim sukcesem. Więc ja się cieszę, kiedy tak naprawdę kończymy nasze zajęcia i on powie, że klient mówi, że osiągnął to, co chciał.
To jest bardzo ważne. A powiedz mi proszę, jak twoje doświadczenie pracy w szkole, bo ty jesteś nauczycielem, który jesteś tłumaczem, więc ty łączysz wiele umiejętności, tak, jakby tak żenisz wiele, wiele, wiele dziedzin, składając je w jedną, żeby twój uczeń, prawda, osiągnął jak najlepszy sukces. A wiem też, że pracowałeś w szkole i jak twoje doświadczenie z pracy w szkole wpływa na to, jak teraz pracujesz ze swoimi uczniami?
Oj, tutaj to naprawdę dużo by pewnie można mówić, ale tak naprawdę z biegiem lat i z każdym rokiem, dlatego że nadal pracuję w szkole, z biegiem lat widzę uczniów, coraz większą liczbę uczniów, którzy mają trudności w nauce. I naprawdę ta liczba jest co roku, co roku trafia do nas, do szkoły coraz większa liczba uczniów właśnie z trudnościami w nauce. Stąd też taka moja bezsilność, która pojawiła się w pewnym momencie, że mimo moich ogromnych starań, zaangażowania, rozmów z rodzicami, z innymi nauczycielami, gdzieś te metody no, nie działają. I tutaj stanęłaś na mojej drodze i bardzo się z tego cieszę, bo no, moje lekcje, myślę właśnie szczególnie z uczniami w wieku szkolnym, no, zmieniły się o 180 stopni, bo już po kilku spotkaniach widzę różnicę w pracy z takimi uczniami, właśnie szczególnie jeśli chodzi o właśnie takie trudności językowe, czy to dysleksja, czy dysortografia, więc różnica jest ogromnie, ogromnie duża. I co bym jeszcze mogła powiedzieć, to na pewno taka umiejętność wymyślania czegoś na daną chwilę, więc kreatywność tutaj. I czy to właśnie w pracy w szkole, czy na zajęciach indywidualnych, czy w grupkach, no każdy z nas ma gdzieś gorszy dzień, coś nie idzie zgodnie z planem, więc trzeba być flexible i umieć się dostosować do danej sytuacji i nawet wymyślić coś w trakcie sekundy, żeby dalej utrzymać tą energię, a żeby motywacja nie spadła i w dalszym ciągu, czy to dzieciaki, czy osoba dorosła jak najwięcej była w stanie wyciągnąć z tych zajęć, więc myślę, że właśnie taka kreatywność, elastyczność no i przede wszystkim wiedza na temat tego, jak się wszystko zmienia, jak dzieciaki teraz pracują, takie zrozumienie, ile teraz jest osób z trudnościami i dzięki Tobie, no jak można z nimi skutecznie pracować.
Dziękuję bardzo, Klaudia. A powiedz mi, gdzie można Ciebie znaleźć, bo zapewne będzie oglądał nas rodzic, a może dorosły, prawdopodobnie rodzice i dorośli, którzy szukają zajęć. No i chcieliby jakby takich zajęć właśnie skrojonych na miarę, z elementami coachingu, a to jest bardzo, bardzo ważne. Gdzie można Ciebie znaleźć? Oczywiście wszystkie linki do miejsc Klaudii będą tutaj w opisie odcinka, więc proszę kliknąć Klaudii follow, jeżeli jeszcze jej nie śledzicie. Klaudia prowadzi naprawdę fantastyczne zajęcia, jest naprawdę absolutnie zaangażowanym i takim lektorem, który bardzo precyzyjnie podchodzi do swoich uczniów i szuka rozwiązania, dopóki go nie znajdzie. Ale powiedz mi, gdzie można Ciebie znaleźć?
Przede wszystkim więcej o mnie i też o tym, jak pracuję, można znaleźć na stronie internetowej lekcje Smartly, więc to jest, myślę, takie główne miejsce i oczywiście Instagram, angielski coach Klaudia, także zapraszam.
Więc pamiętajcie, angielski coach Klaudia, lekcje Smartly, linki wszystkie będą tutaj podpięte w opisie. Więc dziękuję Ci bardzo, Klaudia, za rozmowę. Dziękuję, jest mi naprawdę bardzo, bardzo miło.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.